Cześć, ja jestem Grzegorz, a to jest wprowadzenie do QuickCart, odcinek pod tytułem Nowa strona. W ostatnim odcinku mówiłem o zagadnieniu konfiguracji systemu QuickCart. Pora na samodzielne stworzenie pierwszej odsłony w naszym wirtualnym sklepie. Zaczynamy od logowania. Ja sobie tutaj przygotowałem wcześniej okno przeglądarki, w którym już jest logowanie zakończone. I teraz przejdźmy sobie do zakładki Strony. Jak widać, pojawiła nam się tutaj lista zakładek, wszystkich, które tutaj mamy w naszym sklepie, i widać podział tych zakładek na rodzaje, takie jak menu górne drugie, ukryte strony, menu górne pierwsze oraz produkty. Każdy rodzaj zakładek ma swoje funkcje. Jedne zakładki pojawiają się na stronie w formie menu znajdujących się u góry strony, tak jak tutaj na przykład menu górne pierwsze. Przejdziemy sobie do naszego sklepu. Menu górne pierwsze, czyli nasz koszyk. Proszę zobaczyć. Menu górne pierwsze, koszyk. Menu górne drugie. To jest o firmie oferta, ukryta strona, o której zaraz powiemy, regulamin kontakt, o firmie oferta, regulamin kontakt oraz mamy jeszcze kategorie w postaci produktów, czyli produkty, namioty, obuwie górskie, akcesoria podróżnicze, które tutaj u nas na stronie występują w formie lewego menu, czyli namioty, obuwie górskie, akcesoria podróżnicze. Są także ukryte strony, z których jedne mogą posiadać określone funkcje, inne mogą się nie pojawiać w ogóle. I po co takie strony? Myślę, że znajdzie się czas na to, żeby wyjaśnić to w osobnym odcinku. Mając przed sobą listę wszystkich odsłon, nie można pominąć sposobu ich wyświetlania. Postaram się teraz omówić krótko najważniejsze elementy tejże listy. Pierwszym elementem, który omówimy, jest numer ID. Jest to indywidualny numer każdej z zakładek. Dosłownie jest to numer identyfikacyjny. I czym jest ten numer? Ten numer jest niczym innym jak kolejnym numerem dodawanych odsłon. I po co on jest? No on jest między innymi, pojawia się nam w adresie strony. Na przykład tutaj mamy ofertę z numerem 3. Jeżeli klikniemy sobie na naszym sklepie zakładkę oferta, to na samym końcu zobaczymy numerek 3. Oprócz tego, że jest nazwa, jest także po przecinku numerek. Kolejnym elementem jest nazwa, dosyć oczywista sprawa, czyli nazwa każdej z zakładek. Następnie pozycja, o której za chwilę powiemy. Jest także status. Status jest to mechanizm pozwalający włączyć pokazywanie się strony dla użytkownika. Gdybyśmy z jakichś względów nie chcieli pokazywać danej zakładki, możemy status odznaczyć, następnie zapisać i po takiej operacji zwykły użytkownik nie będzie miał możliwości jej zobaczenia.
Dla zobrazowania tego mechanizmu posłużę się tutaj przykładem wcześniej. Utworzyłem sobie stronę pod nazwą Strona ukryta. W tej chwili, jak widzicie, status tej strony jest nieaktywny i dlatego też w naszym sklepie zakładka nie pojawia się tutaj w menu drugim. Żeby się pojawiła, w menu górnym drugim, żeby się pojawiła, zaznaczam w tej chwili status jako aktywny, zapisuję i po odświeżeniu naszej strony, strona ukryta pojawia się oczom użytkowników. Powróćmy jeszcze na chwilę do pozycji. Czym jest pozycja? O co tu chodzi? Chodzi tu, moi drodzy, o nic innego jak o kolejność pokazywania się na stronie. Liczby od 0 do nieskończoności lub od 0 do minus nieskończoności określają, który element z listy zakładek ma występować przed którym. Logika tego mechanizmu wygląda w sposób następujący. Jeżeli chcielibyśmy, żeby na przykład regulamin znajdował się przed firmą, to zamiast liczby 1 wstawilibyśmy, ponieważ firma ma minus 1, musielibyśmy wstawić minus 2. Jeżeli ja zapiszę, proszę zobaczyć, regulamin znajduje się powyżej, podobnie także w naszym sklepie. Jak większość z Was się już domyśliła, jest to dosyć prosty mechanizm. Od zera do nieskończoności dodatniej mamy listę, która układa się z góry na dół, a od zera do minus nieskończoności z dołu do góry, czyli po prostu można w dowolny sposób zmieniać sobie pozycję naszych wszystkich praktycznie stron, które mamy tutaj na liście. Mam nadzieję, że wszystko jasne i w tej chwili chciałbym, żebyśmy przeszli do stworzenia pierwszej strony. Aby stworzyć nową stronę, z menu Strony wybieramy zakładkę Nowa strona. Pojawia nam się formularz podzielony na część lewą i na część prawą. Najpierw zajmiemy się częścią lewą. W polu nazwa wpisujemy sobie nazwę dowolną. Ja tutaj na razie użyję nazwy test. Opis krótki. O opisie krótkim powiemy sobie przy okazji omawiania produktów, a w opisie pełnym piszę sobie tylko dowolny tekst. Dowolny tekst. Dowolny tekst. Przechodzę do prawej strony. Po prawej stronie znajduje się okno, w którym zdecyduję, gdzie i w jaki sposób pojawi mi się nowa, stworzona przeze mnie zakładka. Najpierw zadecyduję, gdzie ma się pojawić. Status, o którym mówiłem, zaznaczamy jako aktywny. Na razie nie zaznaczamy, to pole produkty zostawiamy sobie wolne. Pozycję także ustalamy na domyślną.
Stronę nadrzędną pozostawiamy na razie w spokoju. Teraz pokażę, gdzie nasza strona będzie mogła się pojawiać. To będziecie widzieli, jak ten mechanizm tak naprawdę działa. Wybierzemy sobie menu górne pierwsze. Także nasza strona testowa znajdzie się w menu górnym obok koszyka. Klikam przycisk Zapisz, a następnie odświeżam na naszej stronie. Proszę zobaczyć, koszyk jest także nasz test. Test po kliknięciu z treścią dowolnego tekstu. Następnie przechodzę do tej samej naszej strony i spróbuję zmienić nasze menu na menu górne drugie. Zapisuję, odświeżam, proszę bardzo, to nam zniknęło. Zakładka pojawiła się w zakładkach menu drugiego. I teraz pora na kolejne menu, czyli ponownie wracam do administracji, wybieram sobie produkty, zapisuję, a następnie odświeżam. I w tym momencie test pojawił się nam tu w kategorii, jako kategoria produktów. I ostatni element. Możemy tutaj dodać naszą stronę jako podzakładkę, dajmy na to o firmie. Dajmy zapisz. W tym momencie po odświeżeniu znika nam test, następnie pojawia się jako podzakładka zakładki o firmie. Na samym dole pod tekstem jest zakładka test. Także wiele różnych kombinacji. Przejdźmy zatem do następnego pola naszej strony. Będzie to omówienie zakładki SEO. SEO, jeżeli chodzi o tą zakładkę, należałoby powiedzieć, że jest to zakładka przeznaczona dla zaawansowanych użytkowników. Jest to zakładka, która wiąże się z pozycjonowaniem strony i myślę, że żeby dobrze opowiedzieć o tym, jakie są możliwości tej zakładki, przeznaczę na to osobny odcinek. Także wybaczą Państwo, przejdźmy teraz do kolejnej zakładki Dodaj pliki. To jest zakładka, w której możemy pobierać z naszego komputera pliki obrazowe bądź też tekstowe i zamieszczać na naszej stronie. Zrobimy sobie tutaj mały teścik. Ja wybiorę sobie pliki z komputera za pomocą tego mechanizmu. Pliki z komputera. Weźmy sobie na przykład choćby taki prosty plik.
Pojawił nam się tutaj plik, który akurat dodaliśmy. Jak widać, jego nazwa została tutaj podana oraz jego rozmiar. Poniżej znajduje się lista. Czym są te pliki, które nie mają statusu aktywnego? Są to pliki, które w tej chwili są widoczne na serwerze. Oznacza to tyle, że można sobie wybrać oprócz tych, które wkładamy w tej chwili, oprócz tych obrazków, możemy sobie także dobrać te, które w tej chwili także znajdują się na naszym serwerze. Plik, który został dodany, pojawia nam się jako status oznaczony jako aktywny. Domyślnie mamy go ustawionego do lewej strony z miniaturką pierwszą oraz drugą ustawioną na 150, szerokość 150 pikseli. Ja sobie tego wezmę, powiększę zarówno dla miniaturki pierwszej, jak i dla miniaturki drugiej. Zapis spowoduje, że plik został dodany i teraz po lewej stronie powinien nam się po odświeżeniu pojawić tutaj obrazek. Proszę zobaczyć. Mamy obrazek, możemy go kliknąć, powiększa się nam, możemy go zamknąć. Jeżeli chcielibyśmy, żeby obrazek pojawił się na przykład z prawej strony, nie po lewej, to musimy zmienić lokalizację na prawą. Zapisz, odświeżyć i w tym momencie obrazek pojawia się nam po prawej stronie. Jeżeli chcielibyśmy sprawdzić, jakie pliki znajdują się w danej zakładce, służy do tego właśnie zakładka pliki, której, jak widzicie, mamy nasz test PNG. Tutaj możemy je dodawać w zakładce dodaj pliki, a tutaj możemy je podglądać. Jeżeli nie podoba nam się któreś ze zdjęć, możemy skorzystać z opcji usuwania. Zaznaczamy status jako aktywny w polu usuń, następnie zapisujemy i zdjęcie bądź też jakiś plik zostaje z systemu usunięty. Pozostała nam jeszcze do omówienia jedna z zakładek zatytułowana Zaawansowane. Jest to zakładka przeznaczona głównie dla użytkowników rzeczywiście zaawansowanych, znających się na plikach PHP, więc nie polecam zmieniać tutaj niczego użytkownikom, którzy dopiero co zaczęli przygodę z QuickCartem, chyba że rzeczywiście orientują się bardzo dobrze w zagadnieniach języka PHP. Co tutaj można powiedzieć? Podstrony za chwilę wytłumaczę na przykładzie zakładki oferta, w której właśnie są podzakładki. Przekieruj na adres jest to pole, w którym można wpisać adres zewnętrzny, który spowoduje, że dana zakładka, w naszym przypadku test, mogłaby odnieść się do jakiejś zewnętrznej strony. Zróbmy to na przykład dla bardzo popularnej przeglądarki Google, no, wpisując tutaj adres w postaci http www.google.com spowoduje to, że nasza zakładka test F5, my ją mamy tutaj w firmie, będzie przenosiła nas do strony Google. Czy jest to plik Z. Natomiast jeżeli chodzi o zakładkę podstrony, to postaram się to omówić na podstawie zakładki oferta, która jak widać te podstrony posiada. W tej chwili w zaawansowanych podstrony są w opcji lista, nazwa, opis, a mogą być jeszcze w opcji lista, nazwa, opis, zdjęcie. Na czym polega różnica? Podstrony lista, nazwa, opis pojawiają się w taki sposób, że mamy tytuł podstrony oraz zawartość krótkiego tekstu. Jeżeli chcielibyśmy, żeby tutaj pojawiło się zdjęcie, o ile oczywiście znajduje się w danej zakładce, musielibyśmy zmienić tutaj status na lista, nazwa, opis, zdjęcie, zapisać i w tym momencie po odświeżeniu powinna nam się pojawić zdjęcia w tych zakładkach oczywiście, które takowe posiadają. Czyli na tym polega zasadnicza różnica. Myślę, że na tym zakończymy omawianie temat tworzenia stron w systemie QuickCart. Dziękuję i pozdrawiam.